Pokonywanie, albo raczej zdobywanie Korony Gór Polski. Ciąg dalszy. Tym razem jesteśmy w Bielicach i idziemy na Rudawiec i Kowadło w tej kolejności. Na razie idziemy na Rudawiec, czyli po czesku Polską Górę, Polska Hora. Narciarze mogą podjechać aż do tego miejsca, oczywiście zimą tylko. Zresztą kiedyś też mi się takie coś zdarzyło przy okazji skitury na Smrek. Smrk. Zbliżamy się do rozejścia szlaków. Nasz zielony, zmierzający na Rudawiec, odbija tu w prawo, a niebieski idzie dalej prosto, aż do przełęczy na granicy z Czechami. Muszę sprawdzić, jak ta przełęcz się nazywa, bo chwilowo nie pamiętam. Zaraz może tu na szlakowskazie będziemy w stanie coś pooglądać. Zapomenute Hory. Zapomenute Hory. Jakieś czeskie oznaczenie. A tu, co tu ciekawego? Przeczytamy. Jesteśmy na wysokości prawie 800 metrów. Biały Paprsek. A, 6 kilometrów. To już jest po czeskiej stronie oczywiście. Chata Paprsek. Zimą tu oczywiście wszędzie są trasy narciarskie przygotowane. No ale zielony szlak skręca w prawo, w związku z tym idziemy na Rudawiec. Wysokość 970 metrów. Dochodzimy do czegoś, co zimą jest ścieżką narciarską, właściwie trasą narciarstwa biegowego. Będzie tu rozgrywany, albo był rozgrywany ultramaraton Puszcza Białej Śnieżnej, Zapomenute Hory. Tu mamy akurat 28 kilometr. Tu mamy drogowskazy te pomarańczowe narciarskie.
A my śmigamy tam dalej do góry za zielonymi znakami na Rudawiec. Ciekawe, że tu nigdzie nie jest ten szlak opisany. Nie ma informacji, gdzie, jak daleko do schronu turystycznego. 150 metrów. Fajnie, do Bielic 45 minut, ale na szczyt żadnej informacji. Dochodzimy gdzieś do wysokości 1000 metrów nad poziomem morza. Może jeszcze kawałek poniżej jesteśmy też. Zostało 100 metrów podejścia. Szlak nadal jest widoczny, w sensie oznakowanie szlaku. Udało się nie pogubić drogi w takim razie. Dalej idziemy w miarę po płaskim w okolicach 1000 metrów. Tu fajny pień drzewa, resztki obrośnięte hubami drzewnymi. Mijamy polankę. Za chwilę będzie druga. Nadal gdzieś tam w okolicach 1000 metrów nad poziom morza. Od paru minut no idziemy właśnie tak mniej więcej tym samą wysokością.
To trochę by było na jajecznicę, nie? Może się uda jeszcze jakiś znaleźć.
Polanka numer 2 za nami. Niestety widoków na niej nie ma żadnych. Za wysokie drzewa wokoło. Słońce się nam tu przebija. Niebieskie niebo nad nami. Przynajmniej częściowo. W zasadzie to w większości. Przepowiednia pogody na razie się sprawdza. Oby tak dalej. Dochodzimy do granicy z Czechami. Podobno jest tu wzniesienie, które się nazywa Iwinka. I stąd już w prawo będziemy zmierzać wzdłuż granicy na Rudawiec.
No a z powrotem zobaczymy, no. Opcją fajną byłoby iść tam i gdzieś cały czas granicą na Paprsek 3,7 km. Dziwnie i takie dość sprzeczne te drogowskazy tu są, a właściwie informacje o osiągniętym szczycie Iwinka, który ma jednocześnie 1027 i 1079 metrów. Zegarek mi pokazuje 1050, a jeszcze muszę sprawdzić, ile telefon. To za sekundę zaraportuję. Telefon mówi 1081, czyli tylko ten dolny znak zgodny z prawdą. No ciekawe, skąd się to 1027 na górnym wzięło. Polska Hora. Sedlo. No tu jakby ta wysokościówka się zgadza, tu jest 1073. Zaraz będziemy wchodzić na Polską Horę. Też Rudawiec 1106. Chwilowo jestem w Czechach. Polska po drugiej stronie tego znaku. No i na Rudawiec mamy Polska Hora Rudawiec. A, przepraszam, tu jest oznaczenie pół kilometra. No to idziemy. Tu czy tu. Rudawiec zdobyty. 1112 według tabliczki. Mapy mówią coś innego, ale to widocznie się zmienia z roku na rok. Schodzimy tą samą drogą, czyli znowu zielonym szlakiem z powrotem do Bielic, ale teraz dla urozmaicenia po dotarciu do właśnie tych tras narciarskich okrug Wielki Schengen, tu jest okrąg, to jest i aha, Wielki Schengen tędy idzie. Dobra, przejdę się tam w lewo parę metrów. Powiedzmy, że w kierunku zejścia w prawo 150 metrów pooglądać schron turystyczny, który gdzieś tam podobnoż jest. Biegacze ultramaratonu 76 kilometrów. A tu akurat jest schron turystyczny.
To jakaś patelnia. Drzewo na opał. Woreczki. Ktoś coś tu zostawił, jakiś prowiant, jakieś drewno. No i tam pięterko. Wejdźmy na pięterko. Spokojnie, jest gdzie spać. Schron turystyczny. Kolejni zawodnicy. Ups. Cześć. Cześć. Schodzimy z Rudawca na dół do doliny, do Bielic. I stamtąd będziemy znowu podchodzić, tym razem na Kowadło, które według na tyle, na ile jestem zorientowany, powiedzmy w kierunkach geograficznych, to jest gdzieś po tamtej stronie doliny. Nie wiem, czy to już jest ten szczyt, prawdopodobnie nie, tam jeszcze jakieś inne przed nim, patrząc od tej strony są. Ale w tamten rejon musimy zejść. Musimy dojść, powiedzmy tak. Bo wpierw zejść, a potem podejść, oczywiście. Znowu jesteśmy w dolinie przy drodze idącej przez Bielice. Czyli teraz kawałek z powrotem drogą, a potem na Kowadło. Ta góra, którą przed chwilą filmowałem, będąc tam kawałek wyżej, to była Pasieczna, położona tutaj. No a Kowadło jest tutaj. Ja jestem teraz gdzieś tu, oczywiście, gdzie takie wytarte miejsce. No i idziemy dalej. Wracam z Rudawca, czyli z tej górki. Drugie wytarte miejsce. Plan był, żeby wracać tędy. Tu wprawdzie nie ma szlaku, ale jest wzdłuż granicy możliwe obejście. Niestety to jest no co najmniej 6-7 km dłuższe i jakoś nie uzyskało konsensusu.
Tak jeszcze uzasadnienie, dlaczego wszystko się tu nazywa od białego koloru. Tu jest Biała Lądecka, rzeka, która płynie tą doliną. Oczywiście my jesteśmy w miejscu, w którym ona się łączy z Czarnym Potokiem, ale przez cały ten woreczek tu graniczny, tam doliną aż spod praktycznie Trawnej Hory albo Postawnej Hory płynie właśnie Biała Lądecka. Idąc do góry zapomniałem sfilmować tego dzieła sztuki, rzeźby nowoczesnej. Rowerek i narty. Ludzie, o których pamiętamy, nie umierają nigdy, bo pamięć to nieśmiertelność. Andrzejowi Kroście, rowerzyście, narciarzowi, przewodnikowi i przyjacielowi. Strońska Grupa Rowerowa. Zarząd i pracownicy SP Jaskinia Niedźwiedzia, mieszkańcy gminy Stronie Śląskie. A to taki pomnik. Tu jest taka kaskadka zrobiona, gdzie jak zimą żeśmy parkowali tu na tym placu, idąc na skiturę na Prsek i Smrk, to tu się grupa morsów kąpała. Kierunek Kowadło. Zbliżamy się do odbicia żółtego szlaku w kierunku Kowadła, którym teraz pójdziemy, po to, żeby zdobyć drugi, kolejny dzisiaj szczyt w koronie Gór Polski, czyli Kowadło. Kowadło w prawo. No idziemy cały czas trasą biegu ultramaratonu Zapomenute Hory.
Mamy
Parę metrów od zejścia z głównej drogi. Tam przed nami ciąg dalszy drogi w kierunku Kowadła. A tu przy okazji taki przyjemny widok na te zabudowania w Bielicach. No i tam parę otaczających nasz górek.
Idziemy cały czas trasą biegu ultramaratońskiego. Biegu, chodu. Różnie tam uczestnicy ten dystans pokonują, no ale biec całe 77 km czy 76 to trochę by było dużo. Wysokość w okolicy 820-30 metrów nad poziom morza. Jeszcze jakieś 140-150 do podejścia. Cały czas nas tu wyprzedzają zawodnicy ultramaratonu. Czuję się ścigany. Tu szlak żółty schodzi z tej drogi. Trasa ultramaratonu również. No i znowu idziemy razem. Teraz trochę stromiej pod górę. Dotarliśmy do granicy znowu polsko-czeskiej. Tym razem po drugiej stronie tego takiego woreczka granicznego. Właściwie to teraz już jesteśmy poza nim. No, w każdym razie tu szlaku nie ma, ale ścieżka jak najbardziej jest. Gdybyśmy szli z Rudawca, tak jak powiedzmy, że było rozpatrywane, to byśmy doszli w to miejsce. I teraz już parę metrów na szczyt Kowadła. A tak szczytowy na Kowadlinę wpierw, wzdłuż granicy, a nie zielonym szlakiem. Już pod szczytem Kowadła jakieś formacje skalne. Trudno tam podejść przez ten gąszcz. Zobaczymy, co ciekawego nas spotka na szczycie. Checkpoint na Kowadle. No nic, ja nie mam czego odbić, także zmykamy. Kowadlina. Czeski szczyt. A polski będzie za parę chwil o tej samej wysokości.
Może na polskim widok będzie lepszy. Taki żarcik, bo raczej się nie spodziewamy. Ten jest chyba jednak wyższy. O metr albo dwa. Tu dochodzi zielony szlak. Dochodzę po zejściu ze szczytu znowu do granicy i będziemy się mijać z zawodnikami. Ciąg dalszy drogi przed nami. Cały czas przez las, aż na dół praktycznie do Bielic. I w związku z tym myślę, że na tym zakończymy na dzisiaj filmik. Dzięki bardzo i do następnego razu.